Oczekujemy od naszych partnerów na uczelni, że zechcą wobec nas proponować rozwiązania, które nam pozwolą zwiększyć zysk. Zwiększenie zysku to oznacza albo sposoby, które pozwalają zwiększyć przychód, albo sposoby, które pozwolą zredukować koszty, albo i jedne, i drugie. Albowiem tylko w ten sposób, jeśli ten cel zrealizujemy, możemy się tym dodatkowym, w ten sposób wypracowanym zyskiem podzielić z nauką. To jest rodzaj zachęty, to jest przysłowiowa wędka podana naukowcom. Ale sami naukowcy powinni też szukać takich okazji, iść tropem swoich najlepszych absolwentów i cieszyć się z ich sukcesów i podpowiadać im, co oni na swej drodze naukowego rozwoju mogliby przedłożyć nowym miejscom pracy, za które odpowiadają ich byli absolwenci, nowego, tak żeby wspólnie osiągnąć korzyść finansową. To korzyść finansowa napędza zarówno przedsiębiorców i powinna też napędzać naukowców w ich kreatywnym podejściu do rozwiązywania problemów praktycznych, przed którymi stoją ich byli absolwenci.